Chcieliśmy w tym filmiku poprosić wszystkich naszych klientów albo osoby, które stoją przed takim dylematem, że chcieliby wymienić uszczelkę, o to, żeby odpowiednio przygotowali zdjęcie i zrobili je tak, żeby można było łatwo zidentyfikować taką uszczelkę. Otóż jak widzicie, zrobienie zdjęcia od frontu uszczelki niewiele pomaga, ponieważ właściwie wszystkie uszczelki wyglądają bardzo podobnie, jeżeli się popatrzy na nich w momencie, kiedy są zamontowane na drzwiach. Różnica robi się w momencie, kiedy złapiemy przekrój tej uszczelki. Nie wiem, czy teraz widać. O, tutaj wtedy widać różne typy uszczelek, różnią się róż przekrojami, wymiarami. Dlatego dobrze przygotowane zdjęcie uszczelki to jest takie, kiedy udałoby Wam się dostać i pokazać nam na zdjęciu przekrój uszczelki i najlepiej od, obok prostą rzecz, położyć miarkę albo u dołu, albo od boku, co da nam takie mniej więcej pojęcie o tym, jakiej wielkości miała być uszczelka. Takie zdjęcie możecie wysłać do nas mailem, es em esem. Na dole w komentarzach umieścimy, w jaki sposób to zdjęcie do nas przesłać, a my yy, postaramy się jak najszybciej zidentyfikować tą uszczelkę, wycenić Wam ją, a jeżeli nie będziemy jej mieli w ofercie, to podpowiemy Wam, gdzie ją kupić. Pozdrawiam, Krzysztof Nitecki, firma Ingrado.